At once the Spirit sent him out into the wilderness, and he was in the wilderness 40 days, being tempted by Satan. He was with the wild animals, and angels attended him. After John was put in prison, Jesus went into Galilee, proclaiming the good news of God. "The time has come," he said. "The kingdom of God has come near. Repent and believe the good news."
Dzisiaj pierwsza niedziela Wielkiego Postu 2021 roku. W Środę Popielcową wkroczyliśmy w nowy okres w liturgii Kościoła katolickiego. Okres poświęcony refleksji nad moją drogą z Chrystusem i do Chrystusa oraz przygotowaniu się na owocne przeżycie świąt paschalnych jako świąt otwierających nam bramy do życia wiecznego. W okresie tym w sposób szczególny będziemy śledzić drogę Chrystusa z Ojcem i do Ojca. Rozpoczynamy pierwszą niedzielę tego okresu od spotkania modlącego się Chrystusa na pustyni, a zakończymy na modlitewnym czuwaniu w Ogrodzie Oliwnym. Były to dwa miejsca szczególnie ulubione przez Chrystusa, gdzie w modlitewnym czuwaniu łączył się z Ojcem. Pustynia w Piśmie Świętym ma szczególne znaczenie symboliczne. Myśląc o pustyni, niekoniecznie należy wyobrażać sobie Saharę, gdzie nie ma nic oprócz piasku. Raczej trzeba myśleć o pustyni judzkiej, która w określonych porach roku pokryta jest trawą i służy nawet za pastwiska. Na taką pustynię wychodziły postacie biblijne, aby doświadczyć bliskości Boga. Na pustyni można spotkać Boga, na pustyni Bóg kształtuje człowieka. Dlatego Arabowie nazywają pustynię ogrodem Allaha. W Wielkim Poście Bóg nas również chce wyprowadzić na pustynię. I chce nam na tej pustyni towarzyszyć.
Chce zmienić nasze serca, nasze życie. Wielki Post nawiązuje także do liczby 40. Jest to liczba znaczna, symboliczna, biblijna. Potop trwał 40 dni, aby oczyścić świat z zepsucia moralnego. Mojżesz był 40 dni na Synaju, aby powrócić z tablicami przymierza od Boga. Eliasz, prowadzony przez Boga, szedł 40 dni do Bożej Góry Horeb. Naród wybrany wędrował 40 lat przez pustynię, prowadzony przez Mojżesza do ziemi obiecanej. W końcu Jezus był 40 dni na pustyni, aby przygotować się do swojej publicznej działalności. Drodzy bracia i siostry, szatan czasami chce, abyśmy myśleli, że Bóg jest daleko od nas, że nas nie słucha, że nas nie rozumie, że nam nie pomaga. To nieprawda. Jest taka anonimowa opowieść. We śnie szedłem brzegiem morza z Panem, oglądając na ekranie nieba całą przeszłość mojego życia. Po każdym z minionych dni zostawały na piasku dwa ślady, mój i Pana. Czasem jednak widziałem tylko jeden ślad, odciśnięty w najcięższych dniach mojego życia. I rzekłem: Panie, postanowiłem iść zawsze z Tobą. Zatem czemu zostawiłeś mnie samego wtedy, kiedy mi było naprawdę bardzo ciężko? Odrzekł Pan: Wiesz, synu, że Cię kocham i nigdy Ciebie nie opuściłem. W te dni, kiedy widziałeś tylko jeden ślad, ja nosiłem Ciebie na moich ramionach. Dlatego nie dajmy sobie wmówić, że Bóg jest daleko od nas. On zawsze jest blisko nas. Po potopie Bóg zawarł przymierze z Noem i jego synami, zapewniając, że już więcej nie będzie potopu niszczącego ziemię, że zawiera z ludźmi nowe przymierze, którego znakiem była tęcza. Święty Piotr w swoim liście zaznacza, że Chrystus jest znakiem nowego przymierza, bo umarł za nasze grzechy, aby nas przyprowadzić do Boga, zabity wprawdzie na ciele, ale powołany do życia przez Ducha. Wielki Post to czas doskonalenia mądrości. Przez kolejne niedzielę Kościół przypominać nam będzie podstawowe zasady naszego postępowania.
Pierwszą zwraca uwagę na konieczność modlitwy i refleksji, zatrzymania się w życiu i odnalezienia miejsca, gdzie spotkamy się z Bogiem, gdzie będziemy mieli czas na refleksję i modlitwę, aby zmierzyć się z wyzwaniami, jakie stawia przed nami dzisiejszy świat. Starajmy się w tegorocznym Wielkim Poście odnaleźć miejsce na pustyni, gdzie będziemy mogli szczerze i otwarcie rozmawiać z Bogiem, gdzie będziemy prosić o szczególną moc w znoszeniu trudności życia codziennego. Starajmy się odnaleźć swój ogród oliwny, w którym prosić będziemy o siłę w dawaniu świadectwa o Bożej i naszej miłości bliźniego, którego spotkamy na naszej drodze życia. Prośmy również za tymi, którzy idąc z nami zasnęli i pozostawili nas samych sobie. Niech Pan udzieli wam swego pokoju i mocy.
Ogrodzie oliwny widok Tobie dziwny. Widzę Pana mego na twarz upadłego. Tęskność, smutek, strach go ściska, krwawy pot z niego wyciska. Ach, Jezu mdlejący, prawiesz konający. Kielich gorzkiej męki z Ojca Twego ręki ochotnie przyjmujesz, za nas ofiarujesz. Anioł ci się z nieba zjawia, o męce z tobą rozmawia. Ach, Jezu strwożony, Przed męką zmęczony uczniowie posnęli, Ciebie zapomnieli. Judasz zbrojne roty stawia przed wroty i wnet ogrój zapada. Z wodzem swym zbirów gromada. Ach, Jezu kochany, przez ucznia przedany, chociaż ze swym ludem obalony cudem, Judasz z ziemi wstaje, Jezusa wydaje.